Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy pogodzimy się? Karty przełożyłam i wylosuję tradycyjnie trzy karty. Sedno, dziesiątka monet. Co wychodzi naprzeciw? Król monet. Wynik, odpowiedź, rada. Piątka kielichów. Sedno, dziesiątka monet. To jest chwilowa rozłąka, którą nie należy utożsamiać z rozstaniem. Paradoksem jest to, że pomimo chęci związania się z kimś na stałe, ludzie chcą, muszą, wolą żyć osobno i mogą dojść do wniosku, że lepsze jest takie rozwiązanie niż żyć razem. Dziesiątka monet zachęca człowieka, żeby czasem choć na chwilę oderwał się od błahych spraw. Docenił rzeczy znajdujące się wokół nas, których zwykle nie doceniamy, nie zauważamy. Człowiek nie uskarża się na los, ale chce jakiejś zmiany. Co wychodzi naprzeciw? Król monet. To jest niepowodzenie materialne, utrata pewności siebie. Patrząc na dwie karty, król monet i dziesiątka monet, to może również dotyczyć spraw związanych z majątkiem, z finansami. To może blokować. To jest analiza i kalkulacja. Człowiek wie, co się opłaca, a co się nie opłaca. Tutaj jest pokazana dominacja pieniądza nad uczuciami. Pokazana jest osoba, która myśli racjonalnie, która kieruje się logiką i takim materializmem. Wynik, odpowiedź, rada, piątka kielichów. To jest silny ładunek emocjonalny i zrozumienie swoich emocji. Człowiek zrozumiał, na czym stoi. To jest zawód miłosny, odejście partnera czy ukochanej osoby. Piątka kielichów pokazuje nową miłość, która będzie wymagała szczególnej pielęgnacji, by móc w pełni rozwinąć się. Te emocje pomogą zrozumieć, że to, co umarło, może odrodzić się w nowej treści, która poruszy serce. Pokazana jest tutaj strata i lęk.
To jest trudna energia, ponieważ musimy pokonać własny lęk, a prawdopodobnie jest paraliżujący. Kiedy człowiek zrozumie, co się wydarzyło i pozwoli zamknąć to, co się zakończyło, to wtedy otworzy się furtka. Ta nowa furtka, która da szczęście człowiekowi. I tego Ci życzę. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.